Siemanko, witam w kolejnym odcinku. Dzisiaj troszeczkę nietypowo. Eee, mały trip, pewnie już po miniaturce widzicie, w jakim celu się dzisiaj udaję tutaj z moim kumplem Rafałem.
Siemanko.
Także, że dzisiaj e, tutaj wyjechaliśmy właśnie z Rzeszowa. E, Rafał po mnie przyjechał, bo, bo jak sami wiecie, no, noga jeszcze niestety kontuzja, no nadal noga złamana. Także trochę będzie też pewnie z, e, problematycznie sprawdzić ciągnik i tak dalej, ale tutaj Rafał na pewno coś, coś nagra mnie, żeby wam pokazać co i jak. Tu już jesteśmy na S C, także lecimy na Lubelszczyznę właśnie, w okolice Lublina oglądać ciągnik. Także no, pokażę wam kolejne, powiedzmy tam, punkty podróży, także taki dzisiaj coś a la daily, daily vlog.
Nightmares creep while you and me repeat. This bittersweet heat is suffocating. I'm waiting and always hesitating. Kryptonite desires set my heart afire. Heart on fire. Set my heart afire. Yeah.
No jesteśmy na miejscu, tutaj Rafał akurat ma kamerę, bo jak sami widzicie, tak jak mówiłem w wcześniejszych odcinkach, jeszcze noga nie, nie doszła do siebie. Także e, tak prezentuje się John Deere sześćdziesiąt osiem dwadzieścia. Mm, sprowadzony z Niemiec, tutaj u pana, możesz pokazać, że jeszcze jest parę, parę innych maszyn, sześćdziesiąt trzy trzydzieści i też sześćdziesiąt też sześćdziesiąt osiem dwadzieścia, tylko z turem, tutaj akurat już jest sprzedany.
osiem dwadzieścia.
Eee, no już wstępnie, że tak powiem, obejrzałem ciągnik tutaj, zanim zacząłem nagrywać. Możesz tutaj pokazać widzom, jak on w miarę, w miarę wygląda. Też zobaczcie tu naklejkę, to od razu trzeba będzie jak coś trzeba zdrapać, bo <laughs> nie ma, nie ma czegoś takiego u mnie. Tak, chodź, zobacz, pokażemy od tyłu. Także tutaj z tyłu się tak prezentuje. No tutaj na, na zegarach ma osiem i pół tysiąca godzin. Także stanowo nie wiem, czy, czy tyle ma. Będziemy patrzyli dalej co jak.
No pneumatyka, tak, także pneumatyka jest, co, mnie, co jest dla mnie ważne. Co warto zaznaczyć, jak pokażesz bliżej, jakie są oponki. Opony prawie jak, no, prawie jak nówki. Są to e, Micheliny, Seobip. Z tyłu jest siedemset dziesięć na sześćdziesiąt trzydzieści osiem, także kapcie mega szerokie. Na łąki super sprawa, jak jest podmokło i tak dalej. A z przodu są sześćsetki, także no praktycznie takie kapcie same nowe, sporo warte, co mnie powiedzmy tam urzeka, jeżeli mogę tak to ująć. No i co, tu jeszcze poprosimy pana, jakby pan nam podniósł maskę teraz, to, to byśmy pokazali co i jak. Także tak to się prezentuje. Możesz pokazać, ja tu bliżej. Na silnik tam pokaż, niech sobie widzowie zobaczą. Także tak się prezentuje. No jedyne tutaj, co tutaj już rozmawialiśmy z właścicielem, tak, ze sprzedawcą, że przednia oś y, troszeczkę jest nie do końca ok. Chodzi o to, że podnosi się do góry i opada, także prawdopodobnie jakiś potencjometr czy coś. Ale to też, y, no tu jeszcze poglądam, tak, zaraz do środka wyjdziemy, odpalimy co i jak. Jeżeli tu wszystko w miarę będzie ok, to, to też nie będę ukrywał, że będę chciał, żeby Kamil przyjechał go obejrzeć. Co i jak, także dzisiaj na pewno też decyzji nie podejmę, tylko, tylko to wszystko będzie chwilę trwało. No a z czego John Deere i tak dalej, a nie kolejny Fendt, no to tam już tutaj nie będę przy, przedłużał przy okazji oględzin, tylko tam wam powiem w kolejnym odcinku, a może spróbujemy się przenieść do środka, jak dam radę wejść. Dobra, wchodzimy, tak jak widzicie.
Teraz będzie.
Uh, udało się. Także chodź do środka, czekaj, jak tu się rozkładało w John Deere.
Pociągnąć trzeba na łuk.
Do mnie.
I przekręcić.
I przekręcić. O tak, o. Także tak to się prezentuje. Kierownicę damy na dół i będziemy odpalali. Pan duży słabo akumulator.
Podgrzać go i może zmienić.
Przyciszymy, żeby nie grało. Jeszcze raz może zagrzeję go w razie W.
Jak nie, to pomożemy, nie? Kable i...
Mhm.
Dobra, odpalił. Mam go na ręce. Niech sobie chwilę pochodzi. Czekaj, pokaż kamerkę mi. Przejmiemy. No osiem, pięć, dziewięć, pięć godzin, także tak to się prezentuje. No tak jak na razie słucham, to nie chodzi źle, w środku tak. No tutaj widać wszystko poczyszczone i tak dalej. Patrzę jak tu z tyłu. Tu tylko widzę jakaś pokrywa zdjęta. To też na pewno będziecie zaraz pisali, że osiem go- tysięcy godzin to on miał, ale dziesięć lat temu. Ja się z tym też liczę, że on może mieć więcej, ale to wiecie, głównie chodzi mi o, o stan jego techniczny, tak? A nie, a nie po prostu ile on ma na liczniku, bo to, bo to w dzisiejszych czasach to, to chyba nic nie ma tyle na liczniku, ile powinno. Dajmy mu trochę gazu. Kopci. Nie kopci. Lekko na czarno dymka puszcza, ale lekko. Dobra, tutaj sobie przeszedłem powoli do sprawdzania tego, co jak. Tutaj będzie jedno z tych przedni, tylni W O M na pewno. Tu prędkości to zaraz W O M sprawdzę, no ale głównie skrzynię mi zależy. Tutaj na B wchodzi lekko, na D w sumie też w miarę ok. Na C też nie jest źle, na E najlżej. Tylko troszeczkę tak na, na tym A z takim przeskokiem, co mi się troszeczkę nie podoba. Nie wiem, czy to taka kwestia, że no jest taki lekki przeskok. Zobaczmy, jak tylny podnośnik będzie się podnosił. No troszeczkę się odzywała, że tak powiem, pompa, ale to na zimnym to nie, nie dziwię się. Tu jest, tu jest w miarę ok. No dobra, sprawdzamy dalej. Tutaj dam Rafałowi kamerę, to może lekko ruszę do przodu. Zobaczymy, czy nie szarpie na rewersie. Możesz pokazywać do przodu. Tu jest w miarę ok. Nie wiem, jak będzie na wyższym półbiegu. No leciutko, leciutko może szarpnął, ale to też kwestia kalibracji, nie? Nie wiadomo, kiedy on był kalibrowany i tak dalej. No jeszcze raz spróbuję. Zobaczymy, jak na B.
No tu do tyłu mamy miejsca. No do przodu leciutko szarpie. Ale też tutaj właśnie tak jak ostatnio Joker oglądał. Pozdrawiam, może kiedyś będzie Adrian nie oglądał. Jak oglądał właśnie, to też tam było lekko wyczuwalne. No nie wiem, czy to jest kwestia kalibracji, czy nie, to już będę rozmawiał dalej z Kamilem.
Rączka fajna.
Ale zobaczymy teraz na, na półbiegach, jak to. No nogą, jak się byście byli ciekawi, to jestem w stanie. No to A mi się nie podoba, że ciężko to A wchodzi. Eee... Nogą jestem w stanie jak coś hamować, tak? I, i dawać gazu, tylko no nie mogę stawać na niej, nie? Także tak jeździć ciągnikiem to mogę śmiało. A półbiegi? Półbiegi jak zmienia tak do góry bym powiedział zmienia ok. W dół w dół tak dziwniej. Trochę mi się nie podoba, jak w dół zmienia. Już teraz już na B lepiej. No jakby właśnie coś na tym mówię, nie znam się na tyle i to do, do, też na, na John Deere warto zaznaczyć, żebym mógł, mógł oceniać. Ale sprawdzamy, sprawdzamy dalej co i jak. Także czekajcie, stanę teraz. Kierownicę sobie odchylę i zobaczymy, czy działają wałki. O, o, o. Wyjdzie R W, pokażesz z tyłu, czy chodzi tylni W M.
Trzymaj. Pokaż mi.
Ja włączę, a ty sprawdzisz, czy chodzi. To jest przedni, czyli to jest tylni. Chodzi wam z tyłu? R W. Chodzi wam? Włączamy. Idź naprzód teraz.
O, coś nie po... Nie wiem, czy coś nie... No taki dźwięk. Coś jakby rzęgoliło, tak, nie? Coś jakby tak... Weź tam daj bliżej kamerę, nagraj, tak żeby było słychać. Trochę mi się nie podoba dźwięk, nie wiem, czy to słychać na GoPro, bo jak załączę W O M, on chodzi cicho. Jak dodam mu gazu, teraz jak zejdę z obrotów, to tu, to jakby było słychać ten W O M, także to mi się już... Także to już mi się nie podoba. Dobra, my już wracamy. Takie parę słów podsumowania i dlaczego John Deere i tak dalej, bo tam wiadomo, nie, przy oględzinach nie, nie było sensu, no żebym tak tłumaczył to wszystko. No widzieliście też na, tutaj na odcinku właśnie John Deere'a. Ja tam nigdy nie, no nie wspominałem raczej, że przy używce jak kupowałem Fendta i tak dalej, jakoś tam, żebym był wielkim fanatykiem John Deere'a. Także skąd taki wybór? No tutaj akurat to traktor, który ma docelowo u nas chodzić z dwoma kosiarkami, trochę z prasą. Także tutaj no zdecydowałem się dlatego na oględziny, tak, John Deere'a, bo jest ta skrzynia Power Quad, hydrauliczna mechanika i tak dalej. No a tym traktorem no będą jeździ, będzie jeździć parę osób, dlatego też Sami wiecie, że tutaj przy Fendzie, w Vario i tak dalej, najlepiej gdy jest jeden operator i, i tego wszystkiego pilnuje. E, dlatego no mówię, tutaj jest akurat e, padło po prostu wybór na John Deere'a, tak? Tutaj szukałem mniej więcej tam od sześćdziesiąt sześć do sześćdziesiąt dziewięć, dwadzieścia, dwadzieścia i trzydzieści seria, e, żeby po prostu był ciągnik taki, no pancerny, tak? Bo to, to na tych power quadach te ciągniki wiem, że są pancerne i robią no, tysiące godzin. Także no tutaj no właśnie między innymi dlatego to, to przemówiło za, za John Deere'em. No mówię, oględziny wyszły, troszeczkę jestem rozczarowany, tak, głównie niepokoi mnie ten przedni W O M. Także tutaj no na pewno jeszcze z Kamilem pogadam co i jak. Coś będę chciał jeszcze ciągników, myślę, pooglądać. Także zobaczymy co dalej. Też wcześniej miałem oglądać, wspomnę, Fendta pięćset czternaście, czyli powiedzmy tam starszy model na, na Power Shifcie, tak? Też właśnie z przednim tuzem i W O M-em, ale tutaj akurat sprzedający się rozmyślił, że jednak jeszcze nie sprzedaje ciągnika, póki nie znajdzie czegoś nowszego dla siebie, żeby potem nie zostać już na lodzie, że tak to ujmę. No i no byłby, byłyby oględziny Fendta, teraz mówię, tak wyszło, to, to byliśmy oglądać John Deere'a, tutaj o, Rafał dość, dość fajnie sobie leci, także sześćdziesiątka w mgnieniu oka zrobiona. No i mówię, będziemy tam dalej kminili co i jak, też tutaj na koniec, no ten odcinek może tak nie pokazałem wszystko dokładnie po kolei i, i wszystkiego nie nagrałem, bo, bo też, no wiecie jak to jest przy tych oględzinach i przy wszystkim. No to część pokazałem, a mówię też część sprawdzałem, gdzie, gdzie nie było na, widać na filmiku, bo, bo chciałem posprawdzać wszystko. Także no w sumie podsumowując, hydraulika ok, podnośniki, wszystko jest, jest w porządku, skrzynia, no to mówię, to i rewers to tam raczej kwestia, kwestia kalibracji. No tylko ten przedni W O M mnie, W O M mnie zmartwił, że, że właśnie po zejściu ciągnika z obrotów coś delikatnie słychać, no i, i też nie wiem, czy kwestia kalibracji, czy coś, czy coś może być nie tak przy, przy po prostu zmianie półbiegów na, na niższe też tak troszeczkę on nie, tak mi się wydawało, że nie do końca aż tak szarpał, tak? Tak jak, jakby to była kalibracja, tylko, tylko coś, coś, coś innego. No, no mówię, zobaczymy, jakie będą dalsze losy, także e, możecie śledzić kanał. Myślę, że będzie się dosyć, dosyć sporo działo, mimo, mimo sprzeciwności losu. Także no do następnego, siemanko.